dziesiątego sierpnia zapraszamy do Hallerówki we Władysławowie, gdzie odbędzie się Halleriada. Jest to związane ze sto pięćdziesiątą rocznicą urodzin generała Hallera i setną rocznicą urodzin naszego kaszubskiego rzeźbiarza Leona Goli. Będzie można skorzystać z bogatej oferty edukacyjnej, będą stoiska edukacyjne, będzie można pospacerować z generałem Hallerem morskim brzegiem Bałtyku. Jest to projekt dofinansowany w programie Niepodległa i we współpracy z, ze Stowarzyszeniem Szotland. Na Halleriadzie też ogłosimy wyniki konkursu dofinansowanego przez Urząd Kombatantów na rolkę o generale Hallerze. dwudziestego siódmego sierpnia w Zagrodzie Gburskiej i Rybackiej w Nadolu odbędzie się Dzień Chleba i Miodu. Nie tylko chleb, nie tylko miód, ale też stoiska twórców ludowych, będzie tabaka, będą różne napitki, będzie dobre jedzenie. Wystąpią między innymi Nadolanie, Redzanie, Zgrywańce i Zbierańce i zespół Bliza. Partnerami tego wydarzenia są Powiat Pucki, Gmina Gniewino, Centrum Kultury i Biblioteka w Gniewinie oraz Stowarzyszenie Przyjaciół Muzeum Ziemi Puckiej.